Witamy na kanale Promotheus Polska.
Cukier biały diamant kosztuje 2 zł. Lody Coldino kosztują 1 zł. Zupa błyskawiczna Amino kosztuje 2 zł. Borówka kosztuje 11 zł 99 groszy. Szynka wieprzowa sztuka mięsa Megapaka kosztuje 12 zł 99 groszy. Fasolka szparagowa żółta kosztuje 14 zł 99 groszy. Jeżyna kosztuje 7 zł 99 groszy. Filet z piersi indyka kosztuje 29 zł 99 groszy. Wędliny od szwagra Krakus kosztują 5 zł 99 groszy. Jogurt naturalny Piątnica kosztuje 2 zł 99 groszy. Serek Almet kosztuje 5 zł 49 groszy. Mus drugie śniadanie kosztuje 2 zł 49 groszy. Makaron bez glutenu Barilla kosztuje 10 zł 99 groszy. Pomidory w puszce La Compania kosztują 2 zł 79 groszy. Żelki Zozole kosztują 2 zł i 49 groszy. Kawa rozpuszczalna Amora Gold kosztuje 16 zł 99 groszy.
Praliny Kolian kosztują 16 zł 99 groszy. Piwo Okocim Jasne Okocimskie kosztuje 3 zł 99 groszy. Napój izotoniczny Oshi kosztuje 3 zł 49 groszy. Napój izotoniczny Dr. Witt kosztuje 3 zł 99 groszy. Chipsy Ksyl Snacksters kosztują 8 zł 79 groszy. Kaszka Bobowita kosztuje 8 zł 99 groszy. Proszek do prania do kolorów Vizir kosztuje 22 zł i 99 groszy. Rożek z wiśniami kosztuje 2 zł 79 groszy. Zestaw prezentowy Psi Patrol kosztuje 15 zł. Sos Dawtona kosztuje 4 zł 19 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.